Cześć, nazywam się Katarzyna Ross i nigdy nie pracowałam na etacie. Od dwa tysiące trzynastego roku tworzę markę Po Sukces na Szpilkach. W ramach tej marki współpracuję z firmami i z przedsiębiorczymi kobietami, którym pomagam w tym, by mogły lepiej promować swój biznes dzięki skutecznym działaniom online i wykorzystaniu ich eksperckiej wiedzy. Na co dzień prowadzę szkolenia w firmach w całej Polsce, konsultuję, a także udzielam mentoringu moim klientom. Jestem ciekawa, kim Ty jesteś i czy już teraz prowadzisz biznes swoich marzeń. Jeśli nie, to pozwól, że podzielę się z Tobą swoją historią. Gdy zaczynałam, moja droga wcale nie przypominała tego, co robię obecnie. Na początku działałam jako copywriter. Pisałam teksty na zlecenie, tworzyłam oferty, a także takie opisy, które były umieszczane na stronach sprzedażowych różnych firm. Później dla tych firm, a także dla innych marek prowadziłam profile w social mediach. Miałam też taki epizod, że pomagałam w organizowaniu szkoleń z rozwoju osobistego. I jak widzisz, to była zupełnie inna działalność. Jednak, jak myślę, najważniejsza w tym wszystkim była wizja. Ja już na samym początku wiedziałam, że najważniejsza jest dla mnie niezależność, to, że chcę pracować na swój własny rachunek oraz to, żebym mogła pracować zdalnie i prowadzić swój biznes z dowolnego miejsca na ziemi. To był taki klucz, to był cel, do którego dążyłam i chciałam, żeby wszystkie działania, które robię, rzeczywiście zbliżały mnie do tego. I to jest podpowiedź dla Ciebie. Najważniejsze, co możesz zrobić, to wyznaczyć sobie wizję, bo później dzięki kolejnym krokom dążysz do tego, by zrealizować cel, ten naprawdę ekscytujący cel, który masz w głowie. Ja dzisiaj pracuję zdalnie zarówno z kawiarni, jak i z hoteli, jak i z różnych pięknych miejsc na świecie, takich jak Maldiwy, Mauritius czy Zanzibar. Jak widzisz, naprawdę wszystko da się zrealizować, ale zaczyna się to od tej myśli w głowie. Co tak naprawdę chcesz, na czym Ci zależy, co jest Twoim celem i co sprawia, że jesteś naprawdę podekscytowany, jak o tym myślisz. Dlatego poświęć trochę czasu, przygotuj sobie kartkę, długopis i spisz dokładnie, jak wygląda Twoja wymarzona wizja biznesu. Nie ograniczaj się niczym, nie oceniaj, nie decyduj na tym etapie, czy to jest w ogóle możliwe. Po prostu spisz. Niech poniesie Cię wyobraźnia, wypisz dosłownie wszystko, co przychodzi Ci do głowy.
A później, gdy będziesz miał tą ekscytującą wizję, zrób sobie plan. Krok po kroku, co możesz zrobić, żeby tą wizję zrealizować. Oczywiście pewne rzeczy w międzyczasie będą się zmieniać. Może będziesz działać w zupełnie innej branży niż ta, o której myślisz obecnie. Ale ta główna wizja, ten główny obraz tego, jak ma wyglądać Twoja działalność, to będzie to, do czego będziesz mimo wszystko dążyć. Także ja trzymam kciuki za Twoją wizję, trzymam kciuki za Twoje działania, a także za Twój wymarzony biznes i jestem przekonana, że jak podejdziesz do tego w ten sposób i będziesz myśleć naprawdę ambitnie, to zrealizujesz swoje wymarzone cele. Powodzenia!